Legendy Górnika Zabrze były ozdobą Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach. Włodzimierz Lubański, Stanisław Oślizło, Zygmunt Anczok i Jan Banaś byli oblegani przez kibiców, polityków i biznesmenów w hotelu Kubus, gdzie Górnik miał swój panel. Wcześniej przez dwa dni urocze hostessy w strojach piłkarskich zapraszały gości kongresu na górnicze spotkanie. Największą furorę zrobił oczywiście Włodzimierz Lubański, który rozdał mnóstwo autografów i udzielił sporo wywiadów. To jego z wielką uwagą słuchano w wypełnionym do ostatniego miejsca Skybarze na dwudziestym siódmym piętrze Kubusa, gdzie górnicze legendy wspominały najlepsze lata Górnika, zachęcając przedstawicieli biznesu do inwestowania w klub czternastokrotnego mistrza Polski.
Jest to już druga impreza, w której uczestniczę, jeżeli chodzi o kongres gospodarczy. Wydaje mi się, że efekt takiego spotkania jest bardzo pozytywny. Pozytywny ze względu na to, że Górnik sam przedstawia bardzo dobre momenty swojej kariery jako klub, zapraszając nas, piłkarzy, którzy w przeszłości odnosili z tym klubem sukcesy. I e, to bardzo ważne, żeby przypomnieć to, żeby przypomnieć to i również, żeby pozyskać dla siebie nowych ludzi, którzy chcieliby z Górnikiem współpracować. Mam nadzieję, że to, co przedstawiliśmy, to, co jest historią tego klubu, pomoże w tym, że znajdą się ludzie, którzy będą chcieli w klub zainwestować, a minimum, co, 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 co z nadzieją taką będę stąd wyjeżdżał, że będą chcieli wesprzeć Górnika.
Smakowite dykteryjki z najlepszych czasów czternastokrotnego mistrza Polski serwowali także Oślizło, który nawiązał do finałowego meczu Pucharu Europy zdobywców pucharów z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku z Manchesterem City, a także Banaś i Anczok. Ten ostatni mówił z pasją o czterdziestoletniej pamiątce, jaką jest piłka z meczu Z S R R Reszta Świata, do którego doszło w Moskwie na pożegnanie znakomitego bramkarza Lwa Jaszyna.
Piłka, no piłka, piłka z tego meczu, bym powiedział tak, ta piłka miała dwa etapy. Była głaskana, pucowana w domu autografy, ale niestety każdemu, ja miałem syna i córkę i mam w tej chwili trzy wnuczki i trzech wnuków miałem i o dziwo tych trzech wnuków nie chciało grać innymi piłkami, jak tylko tą piłką. I tą piłką byli mali w domu, po podłodze, no i ta piłka jest, ale jest piłka, czuć starością tą piłkę, nie?
Ale ja się nie czuję stary, o, mogę tak powiedzieć. Ta piłka jest chyba starsza ode mnie. Gdybym wiedział o tym, że tych kongresów ma być dziesięć i po dziesięciu, po dziesiątym kongresie będzie z tego efekt, zakładamy, że będzie stadion zbudowany, to bym jeszcze jechał piętnaście razy.
W drugiej części spotkania głos zabrali politycy, biznesmeni i dziennikarze, w tym między innymi prezes Regionalnej Izby Gospodarczej Tadeusz Donocik, Witold Pustułka, prezes Wydawnictwa Górniczego w Katowicach, jak również dziennikarze sportu Andrzej Grygierczyk oraz Dariusz Czernik.
W latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych środki masowego przekazu były trochę inaczej skonstruowane. Pierwsze telewizory, prawda, czarno-białe, później jakieś tam rubiny kolorowe. No ale nie, nie było, Górnik był tak fascynującym i tak powszechnie znanym, że nawet w radiu się go słuchało, jak się nie miało telewizora, a co dopiero jak się miało telewizor. Dostanie wówczas wejściówki czy biletu na mecz Górnika Zabrze no, graniczyło z cudem, bo to ci, którzy utrzymywali ten klub, czyli górnictwo, dostawało pewnie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent biletów i do sprzedaży zostawało niewiele. Z zazdrością patrzyłem zawsze na tych, którzy mieli tą... No, Lubański no, był takim wzorem, no, Oślizło, Kostka. No to, to są takie nazwiska, z którymi człowiek się wówczas niemalże wychowywał. No, ja miałem w siedemdziesiątym roku już dwadzieścia trzy lata, czyli to są moi rówieśnicy praktycznie rzecz biorąc, w związku z tym ta identyfikacja była bardzo naturalna. A poza tym no, trzeba dodać, że w tych czasach takich siermiężnych, lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, no, mieliśmy mało atrakcji w ogóle w Polsce, jako młodzi ludzie wtedy, prawda? No, atrakcją były spotkania towarzyskie i właśnie występy Górnika. A powiedzieć, że pewnego rodzaju wzorcem do prowadzenia klubu musi być biznes i to ten najlepszy, najlepiej prowadzony biznes, bo e, wiele zagadnień, które podejmuje prezes zarządu, mają czysto ekonomiczny wymiar, mają czysto biznesowy wymiar i dlatego e, elementy promocji, o których mówimy, e, takiego klubu, są też wymiarem biznesowym. Prawda? I dlatego udział klubu w trzecim Kongresie Europejskim Ekonomicznym jest, pomimo że dla mnie było to zaproszenie zaskoczeniem, ale szybko zrozumiałem, że jest to niezwykle prawidłowe i bardzo cenione przeze mnie przedsięwzięcie zarządu, gdyż zarząd klubu powinien wykorzystywać tego typu fora do tego, żeby klub i ideę tej komunikacji między biznesem a, a piłką jako widowiskiem, jako igrzyskami kultywować, rozwijać, umacniać. Kiedy jesienią będziemy organizować pierwszy Europejski Kongres Małej i Średniej Przedsiębiorczości, to tak sobie wyobrażam, że no niby ta mała i średnia przedsiębiorczość wprost nie wyłoży y, pieniędzy na utrzymanie klubu, ale w sumie kibice tego klubu, każdego klubu, to są głównie mali i średni przedsiębiorcy, prawda, których jest dziewięćdziesiąt osiem procent wszystkich firm w Polsce, zresztą taka jest średnia również y, europejska, pod tym względem dorównaliśmy już w Europie. To jest sześćdziesiąt procent miejsc pracy. W związku z tym promowanie nawet na takim kongresie, pozornie, gdzie nie jest to Tauron, nie jest to Kulczyk i tak dalej, i tak dalej, gdzie można tutaj sięgnąć po jakieś większe pieniądze, i ma też swój głęboki sens i to w dodatku ekonomiczny, promocyjny i tak dalej. Tak.